Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodu Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o dodatkowym sekretnym prezencie z okazji Festiwalu Zimy. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego to odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Miigao 2, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, zapraszam was do dzisiejszego odcinka, w którym głównie przedstawię wam wszystkie najważniejsze informacje odnośnie jednego dodatkowego prezentu z okazji Festiwalu Zimy. A więc, jak sami dobrze wiecie, od około 2 tygodni w grze Fortnite znajduje się długo wyczekiwane świąteczne wydarzenie, które w grze Fortnite nosi nazwę Festiwal Zimy 2021. Z okazji tego wydarzenia większość z was już pewnie wie, że w grze każdy gracz dostaje każdego dnia jeden darmowy prezent przez dokładnie 14 dni, no i przez te 14 dni każdy gracz może otworzyć prezent z jakąś dodatkową nagrodą. Przy okazji jeszcze w tym wszystkim są specjalne wyzwania, za które też gracze dostają naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo dużo expa, no i przy okazji do tego wszystkiego dochodzą jeszcze dwie specjalne nagrody z całej tej okazji. Jednakże w ostatnich kilku dniach stało się coś naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo ciekawego, ponieważ w grze do tej pory znajduje się jeden błąd, który mówi graczom, że w grze mają oni do odblokowania jeszcze jeden dodatkowy prezent. Co ciekawe, informacje o tym wszystkim zostały nam przedstawione przez polskiego Fortnite'a na ich oficjalnym profilu na Twitterze dokładnie 30 grudnia wieczorem. A dokładniej z tego, co zostało tam napisane, możemy dowiedzieć się, że wszystkie prezenty już otwarte, ale nadal widzisz jeden dodatkowy prezent pozostały do rozpakowania. Nic się nie martw, pracujemy nad tym. Z tego, co mogliśmy się dowiedzieć z postu od polskiego Fortnite'a na profilu na Twitterze, to niestety, ale w grze Fortnite od kilkunastu godzin znajduje się błąd, który powoduje, że w grze każdy gracz widzi jeden dodatkowy prezent, którego może otworzyć, ale tak naprawdę nie ma go jeszcze w grze. Niestety, ale do tej pory nie pojawiło się więcej informacji na ten temat, przynajmniej na dzień wczorajszy, ponieważ film oglądacie 31 grudnia, a ja nagrywam go dokładnie 30 grudnia w godzinach popołudniowych i w grze Fortnite nadal widnieje jeden prezent, którego można otworzyć, ale tak naprawdę go nie ma. No i w tamtym momencie bardzo dużo osób stwierdziło, że w grze Fortnite pojawi się jeszcze jeden dodatkowy sekretny prezent z okazji na przykład nowego 2021 roku, no i każdy gracz będzie mógł go otworzyć w tym schronisku, no i tak to mniej więcej miałoby wyglądać. Dodam tutaj od razu, że to, co przedstawiłem wam teraz, jest tylko teorią osób, które od razu po tym, jak zobaczyły, że widnieje tam jeszcze jeden prezent, napisały to na Twitterze, no i właśnie w taki sposób powstało kilka ciekawych teorii na cały ten temat. No i w tym wszystkim pojawiła się jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz, ponieważ jak sami dobrze wiecie, dokładnie 29 grudnia około godziny 17 do godzin późnego wieczora w Fortnite całkowicie przestał działać, no i pojawiło się mnóstwo problemów technicznych. Dopiero kilkanaście godzin później twórcy gry poinformowali nas o tym, że w przyszłym tygodniu będziemy mieli więcej szczegółów na temat tego, co robimy, aby pomóc ci nadrobić stracony czas. Otworzyłeś już wszystkie prezenty, ale wciąż widzisz jeden dodatkowy prezent do otwarcia. Te informacje zostały przedstawione nawet przez Hypexa na jego profilu na Twitterze, no i prawdopodobnie z okazji tego, że w grze Fortnite pojawił się jakiś błąd, niebawem gracze dostaną jakąś rekompensatę za to wszystko. Dużo ludzi powiązało tutaj nawet to, że przez to, że w grze była taka przerwa techniczna, gracze otrzymają kolejny dodatkowy prezent w schronisku, no ale ten temat nie jest do końca potwierdzony. Sami twórcy gry przyznali, że w przyszłym tygodniu przygotują dla nas kilka ciekawych rzeczy odnośnie tego wszystkiego, no i ogólnie tego problemu, który był w grze przez kilkanaście godzin tego 29 grudnia, ale to jak to będzie wyglądało dokładnie, tego niestety nikt jeszcze nie wie. No i ogólnie, jeżeli chcecie osobny odcinek o całym tym problemie z Fortnite'em 29 grudnia, to teraz w komentarzu pod tym odcinkiem napiszcie Fortnite, a jeżeli zobaczę dużo komentarzy, to jutro na kanale pojawi się odcinek, w którym wytłumaczę wam, co dokładnie się wczoraj stało. No a wracając do głównego tematu dzisiejszego odcinka, czyli oczywiście do prezentu, który niestety, ale nie znajduje się w schronisku, ale gracze niby mogą go otworzyć, to niestety, ale na jego temat też nie pojawiło się więcej informacji, no i niestety nie znamy żadnych szczegółów odnośnie tego wszystkiego. Prawdopodobnie więcej informacji na ten temat poznamy dopiero wtedy, kiedy twórcy gry wrócą ogólnie z urlopu, ponieważ jak większość z was wie z mojego wczorajszego czy tam przedwczorajszego odcinku na kanale, to Fortnite jest obecnie na urlopie i wracają oni dopiero 2 stycznia. W momencie, w którym wrócą oni do pracy, w grze Fortnite zaraz powinna pojawić się jakaś mała aktualizacja zawartości, która naprawi wszystkie problemy, które są obecnie w grze, ponieważ jest ich naprawdę mega i to dosłownie mega dużo. Większość z was pewnie wie, że od początku tego obecnego rozdziału trzeciego każdy gracz każdego dnia może wykorzystywać specjalne błędy na trybie kreatywnym, żeby wbijać bardzo dużo poziomów, no i niestety, ale do tej pory nie zostało to dokładnie naprawione. Prawdopodobnie ze względu na to, że właśnie twórców gry do tej pory nie było właśnie w pracy, no i dopiero po kolejnej aktualizacji wszystko to wróci do normy, no a teraz każdy gracz nadal może wykorzystywać błędy z nielimitowanym poziomem na trybie kreatywnym. Na tym kanale niebawem pojawi się kolejny odcinek, w którym co kilkanaście dni będę aktualizował wam mapki do trybu kreatywnego, no i przy okazji będę was tam informował o tym, czy błąd ten nadal istnieje i czy da się go normalnie wykorzystać na trybie kreatywnym. No a wracając do samego sekretnego prezentu, który nadal powinien wyświetlać się wszystkim w schronisku, to od razu tutaj dodam, że na pewno nie pojawią się w tym prezencie żadne fałdolce do odebrania za darmo. No w sensie, tak jak już wam mówiłem na kilkunastu innych odcinkach na tym kanale, to jak sami dobrze wiecie, w momencie, w którym Fortnite przydzieliłby graczom jakiś prezent z darmowymi fałdolcami, to ci gracze mogliby sobie przesyłać te fałdolce na inne konto w formie podarunków ze sklepu z przedmiotami. Dlatego też, jeżeli ktokolwiek z was spodziewa się jakiegoś prezentu z okazji tego, że w grze widnieje błąd, który pokazuje, że gracze mają dodatkowy jeden prezent w W schronisku, to na pewno nie będą to fałdolce i jak już, to będzie to jakiś przedmiot kosmetyczny, który możliwe, że będzie powiązany z nowym 2022 rokiem. Tutaj jednak, tak jak już mówiłem, nie jestem do końca pewny, jak to wszystko będzie wyglądało, no i pamiętajcie o tym, że więcej szczegółów odnośnie tego tematu będziemy dostawać dopiero w późniejszym czasie, w momencie, w którym twórcy gry dadzą nam kilka informacji na cały ten temat. Dodam też od razu, że niekoniecznie w tamtym miejscu będzie znajdował się jakiś dodatkowy prezent, ponieważ jak już wcześniej wspomniałem, jest to tylko błąd wizualny, no i niestety, ale nie wiadomo, czy twórcy gry zrobią coś z tym tematem. Na pewno jednak każdy gracz może spodziewać się jakiejś małej rekompensaty w najbliższym czasie z okazji wszystkich błędów, które były w grze, no ale ten temat postaram wam się rozwinąć na jutrzejszym odcinku. Tak więc, tak jak już wam mówiłem wcześniej, napiszcie w komentarzu pod tym odcinkiem Fortnite, jeżeli chcecie zobaczyć kolejny odcinek odnośnie tego tematu błędów, no i tak dalej, no i przy okazji, jeżeli chcecie serduszko w komentarzu. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące sekretnego prezentu, który niestety, ale obecnie jest błędem w grze Fortnite. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie, w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tym błędzie i czy według was w grze Fortnite pojawi się jeszcze jeden dodatkowy prezent w schronisku. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!